Czy znasz historię pewnej więźniarki z obozu Ravensbrück, która po wyznaczeniu do egzekucji nie mogła uwierzyć, że po wielokrotnym odprawieniu dziewięciu pierwszych piątków miesiąca umrze bez sakramentów świętych, a dwukrotnie cudem uniknęła transportu? To niezwykłe, że choć dwukrotnie wzywano ją do tak zwanego transportu, z którego nie było już powrotu, w obydwu wypadkach niespodziewanie polecono jej wrócić do obozu. Wyobraź sobie, że dotrwała do czasu, gdy do obozu przemycono puszkę z komunikantami. Została stracona w dniu, w którym przyjęła Komunię Świętą. Czy wiedziałeś, że z podjęciem nabożeństwa dziewięciu pierwszych piątków miesiąca nasz Pan związał wielką obietnicę? Ja nazywam się Paweł Marchlewski, witaj na kanale Apostolat Najświętszego Serca. Przy obfitym miłosierdziu mojego serca obiecuję Ci, że wszechmogąca miłość mego serca obdarzy łaską ostatecznego nawrócenia wszystkich, którzy przystąpią do Komunii Świętej przez dziewięć pierwszych piątków miesiąca z rzędu. Odejdą oni z tego świata w stanie łaski uświęcającej, dostąpiwszy sakramentów świętych, a moje serce będzie dla nich w ostatnich chwilach bezpiecznym schronieniem. Dziś chcę Ci powiedzieć, że nasz Pan przekazał dwanaście obietnic dla czcicieli Jego Najświętszego Serca. Posłuchaj, jakie to obietnice. Pierwsza. Dam im wszystkie łaski potrzebne w ich stanie. Druga. Zgoda i pokój będą panowały w ich rodzinach. Trzecia. Będę ich pocieszał we wszystkich ich strapieniach. Czwarta. Będę ich bezpieczną ucieczką za życia, a szczególnie przy śmierci. Piąta. Wyleję obfite błogosławieństwa na wszystkie ich przedsięwzięcia. Szósta. Grzesznicy znajdą w mym sercu źródło nieskończonego miłosierdzia. Siódma. Dusze oziębłe staną się gorliwymi. Ósma. Dusze gorliwe dojdą szybko do wysokiej doskonałości. Dziewiąta. Błogosławić będę domy, w których obraz mego serca będzie umieszczony i czczony. Dziesiąta. Kapłanom dam moc kruszenia serc najzatwardzialszych. Jedenasta. Imiona tych, co rozszerzać będą to nabożeństwo, będą zapisane w mym sercu i na zawsze w nim pozostaną. Dwunasta. Przyrzekam w nadmiarze miłosierdzia serca mojego, że wszechmocna miłość moja udzieli tym wszystkim, którzy komunikować będą w pierwsze piątki przez dziewięć miesięcy z rzędu, łaskę pokuty ostatecznej, że nie umrą w stanie niełaski mojej ani bez sakramentów i że serce moje stanie się dla nich bezpieczną ucieczką w godzinie śmierci.
Obietnice te są dziś znane dzięki temu, że Bóg postanowił posłużyć się siostrą Małgorzatą Marią Alacoque, która stała się prawdziwą apostołką kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. W ostatnich odcinkach przybliżyłem Ci sylwetki czcicieli i apostołów Najświętszego Serca Pana Jezusa, za pośrednictwem których nasz Pan zachęca nas do szerzenia tego nabożeństwa i do budzenia ducha wynagrodzenia. Mam nadzieję, że na tej liście znajdzie się moje i Twoje nazwisko. Papież Benedykt piętnasty w bulli kanonizacyjnej Małgorzaty Marii napisał, że przez kanonizację Kościół oddaje cześć świętym, wysławiając miłosierdzie Boga. Nasz Ojciec wynagradza trudy świętych już za życia tutaj na ziemi, udzielając łask za ich pośrednictwem. Stwierdza także, że cieszą się oni chwałą w niebie. Święci wskazują nam wzór drogi, jaką należy podążać, aby osiągnąć życie wieczne. Czy chcesz osiągnąć życie wieczne? Otrzymaliśmy przecież przykłady wielu świętych, którzy wskazują nam, jak pielęgnować cnoty. Mówiliśmy o nich w ostatnich odcinkach. Poznałeś historię świętej siostry Małgorzaty Marii, którą, z którą nasz Pan wielokrotnie rozmawiał i która stała się jego narzędziem w ręku ku rozpowszechnianiu prawdy o miłości i kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. W bulli kanonizacyjnej papież Benedykt piętnasty napisał: Niech obraz tej miłości i miłosierdzia, które tak wielkim blaskiem jaśnieją w życiu Bożej służebnicy siostry Małgorzaty Marii, sprawi, że wszyscy uzdrowieni krwią Chrystusa odwdzięczą się miłością Najświętszemu Sercu, aby w tych jakże trudnych czasach otrzymać od Chrystusa łaski, które osobiście obiecał rozlać na oddających Jego sercu należną cześć. I ja, i Ty jesteśmy zaproszeni do bycia apostołem Najświętszego Serca Jezusowego i doświadczyć tej miłości i miłosierdzia, której doświadczyła Małgorzata Maria. Wszystko jest już przygotowane. Potrzebne jest tylko Twoje tak. Z czym wiąże się nabożeństwo dziewięciu pierwszych piątków miesiąca? Nasz Pan powiedział siostrze Małgorzacie Marii, że kto przez dziewięć kolejnych pierwszych piątków przystąpi do Komunii Świętej i ofiaruje ją jako wynagrodzenie za grzechy własne i rodzaju ludzkiego, temu zapewni miłosierdzie w chwili śmierci, a nie umrze on bez Bożej łaski.
Ważne jest, aby podjąć się tak zwanej nowenny dziewięciu pierwszych piątków, czyli dziewięciu kolejnych następujących po sobie pierwszych piątków miesiąca, to znaczy nie przerywać jej. Na rozpoczęcie tego nabożeństwa możesz wybrać dowolny pierwszy piątek miesiąca. Dlaczego akurat piątek? Jak dobrze wiesz, piątek jest dniem, w którym wspominamy mękę i śmierć naszego Pana. Piątek to dla nas dzień szczególny, w którym skupiamy się na ofierze Chrystusa, na Jego akcie miłości ku nam. Jak mówi Pismo Święte, nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. To dzień, w którym na krzyżu zostało przebite najświętsze serce Jezusa. Jest to dzień modlitwy wynagradzającej, dzień wyciszenia. Małgorzata Maria w każdy pierwszy piątek miesiąca odczuwała w swojej piersi ból przebitego serca. Bądź tego dnia w stanie łaski uświęcającej. Przyjmij wynagradzającą komunię świętą, łączącą się w ten sposób z ofiarą Chrystusa. Już dziś możesz podjąć decyzję o rozpoczęciu nabożeństwa dziewięciu pierwszych piątków miesiąca, a co za tym idzie, stać się adresatem dwunastu obietnic przekazanych przez naszego Pana za pośrednictwem świętej Małgorzaty Marii. Ja już praktykuję nabożeństwo dziewięciu pierwszych piątków miesiąca. Od chwili, kiedy podjąłem tę decyzję w moim życiu, dzieją się niesamowite rzeczy. Otworzyłem swoje serce na przejmujące doświadczenie opieki i miłości Bożej. Zachęcam Cię również do podjęcia tej praktyki. Możesz także dołączyć do rodziny Najświętszego Serca. Wejdź na stronę w w w kropka apostolat najświętszego serca kropka p l. Tam znajdziesz wszystkie szczegóły dotyczące duchowych darów i przywilejów, jakie otrzymują aktywni członkowie apostolatu. Przypomnę również, że w intencji darczyńców są sprawowane msze święte w dni szczególnie związane z nabożeństwem do Najświętszego Serca Pana Jezusa, w tym w pierwsze piątki miesiąca. Rocznie to ponad pięćdziesiąt mszy. Z Panem Bogiem.